No powiem Wam, że tutaj ten Keanu Reeves to pełną gębą, normalnie pełną gębą. Jest też Japonia, chociaż nie do końca, są też samurajowie, ale trochę inaczej, czyli wchodzę w polską fantastykę z motywami japońskimi i bawię się przednio. Hej, hej, moi drodzy. Słuchajcie, ja Wam za chwilę wytłumaczę, o co mi tak naprawdę z tym Keanu Reevesem chodzi. A na początku to Wam zdradzę, że miałam, słuchajcie, w moim życiu taką japońską fazę. Ba, ja miałam nawet, słuchajcie, iść na japonistykę, no ale poszłam jednak w innym kierunku. Natomiast ta słabość do kultury japońskiej, no jednak ze mną została. I tę potrzebę japońskości dokarmił właśnie Arkady Saulski, jakie piękne imię. Arkady Saulski w swoim cyklu Droga Samotnego Psa i dzisiaj będzie o tym psie, a w zasadzie tak naprawdę o duchu. No właśnie, będzie o tym całym Keanu i będzie też o Japonii, a w zasadzie to o Nipponie. No i o co w tym wszystkim chodzi? Ja się tak cieszę, że ostatnio poczułam zew fantastyki, bo powiem Wam, że właśnie tego mi dokładnie brakowało.
W nocy, słuchajcie, zaczęłam czytać cykl Arkadego Saulskiego Droga Samotnego Psa. To jest, słuchajcie, cykl fantastyczny, którego akcja rozgrywa się tak jakby w Japonii, ale nie do końca w Japonii. I od razu, słuchajcie, przypomniał mi się film, do którego mam ogromną słabość, z Keanu Reevesem w roli głównej, a mianowicie 47 Roninów. I tam jest te widowiskowe właśnie Japonia, są elementy mitologii, niesamowitości. I ja, słuchajcie, ten właśnie nastrój, ten właśnie klimat poczułam, czytając powieść Saulskiego. I od razu w postaci Inu, głównego bohatera, zobaczyłam właśnie Keanu Reevesa, który idealnie by pasował do ekranizacji. Czytam dalej, czyta się w ogóle wyśmienicie. Oczywiście, słuchajcie, ta powieść jest o wiele poważniejsza, bo bardziej nawiązuje, widzę, do historii niż do takich elementów fantastycznych, ale jestem ciekawa bardzo, jak to się rozwinie.
Arkady Saulski przenosi nas tutaj do feudalnego Nipponu. To jest, słuchajcie, kraina, wyobrażona kraina, która inspirowana jest kulturowo i historycznie Japonią, Japonią czasów feudalnych. To czas wielkich klanów, to czas wielkich dostojników, to czas wielkich walk i konfliktów, które trwają od pokoleń. Inu jest wojownikiem. Jest wojownikiem, który stracił swojego pana. Na dokładkę jest poszukiwany właśnie za swoje przeszłe czyny, więc idzie samotnie przez życie z butelką sake u boku. Ukrywa się pełen wyrzutów sumienia. To przypadek, że w gospodzie ratuje z opresji dziedzica klanu Oda i zostaje przyjęty przez jego ojca na służbę. Znów ma się kim opiekować, znów ma kogo chronić, znów może wykazać się swoimi niesamowitymi zdolnościami. Tym bardziej, że wojny klanów to jedno, te wszystkie potyczki i spiski. Nadchodzi bowiem inny wróg, nowe zagrożenie, które nadejdzie w przyszłości zza oceanu. A to dopiero początek. I właśnie, słuchajcie, Czarne Miecze Arkadego Saulskiego i kontynuujący tę trylogię Krwawy Wierch to są dwa pierwsze tomy powieści.
I fantastycznego cyklu właśnie Droga Samotnego Psa, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Fabryka Słów.
Po zakończeniu pierwszego tomu, słuchajcie, byłam pod ogromnym wrażeniem tego, jak sobie sprytnie poczynił z nami Arkady Saulski, zarówno pod względem fabularnym, jak i przy tworzeniu postaci i tworzeniu również chwytów i ukrywaniu przed nami pewnych smaczków. Jedną z takich postaci, którą ja uwielbiam tutaj, a która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, jest tak naprawdę postać, której nigdy nie poznajemy, a raczej jej tożsamości. No właśnie, czyli jest to ten daimyo, który stoi naprzeciwko klanom Oda. No właśnie, słuchajcie, to jest taka postać o wielu twarzach i o wielu głosach. Ale w ogóle finał tej powieści, on zrobił na mnie ogromne wrażenie, dlatego że to jest coś, czego ja powinnam była się spodziewać w pewien sposób. Czytałam kiedyś pamiętnik rzemieślnika Stephena Kinga i on tam zdradził jeden ze swoich chwytów właśnie. Ja zauważyłam, że Arkady Saulski właśnie ten chwyt wykorzystał w wykreowaniu jednej z postaci. Fantastyczna zabawa. To, jak kończy się w ogóle pierwszy tom, to jest czyste złoto.
Japonia, która nie jest Japonią, samurajowie, którzy samurajami nie są. Historia, która odbiega od prawdziwej historii. A jednak Nippon Arkadego Saulskiego to japońska inspiracja po całości. Wplata on jednak oczywiście w to motywy fantastyczne i motywy niesamowite. To jest, słuchajcie, twórca, który bardzo świadomy jest kreowanego przez siebie świata, który świadomie czerpie również właśnie z historii japońskiej. Czerpie garściami z przeszłości, ale robi to całkowicie po swojemu. Dzięki temu, słuchajcie, nie można mu zarzucić żadnych niedociągnięć ani przesady, dlatego że to jest fikcja literacka, to jest fantastyka. Tutaj epoki mieszają się, czas płynie zupełnie inaczej, a wydarzenia mają swój własny cykl. Czekają też oczywiście ten świat zagrożenia, niby podobne, ale tak naprawdę zupełnie inne. I bardzo dobrze, że w książkach, słuchajcie, znajdziemy słowniczek pojęć, wyjaśnienia właśnie przez autora, dlatego że wykorzystuje on właśnie nomenklaturę związaną z kulturą japońską. A przecież nie każdy z nas kojarzy te wszystkie słowa. Dzięki temu ułatwia nam oczywiście lekturę i wszystkim tym, którzy nieprzyzwyczajeni są właśnie do takiego świata. Ale co moim zdaniem warto zaznaczyć, to jest to, że cykl Droga Samotnego Psa tak naprawdę oparty jest o bardzo znajome klisze, o bardzo znajome tropy, o bardzo też konkretne archetypy, kiedy mówimy o postaciach i mówię tutaj o archetypach właśnie świata fantastycznego. No chociażby nasz Inu, czyli główny bohater, który jest tak naprawdę duchem, czyli specjalnie szkolonym wojownikiem. Dzisiaj jest zapijaczony, Pogrążony w wyrzutach sumienia. Co prawda jest niedościgniony w swoich zdolnościach, ale jednocześnie pogrążony w swojej tragicznej przeszłości, we wspomnieniach. Walczy ze swoimi słabościami. Jego nowa służba to tak naprawdę jest nowa szansa. Szansa na to, by wygrzebać się właśnie z tego, co przeszłe, i to jest jego nowa szansa, by znów stać się legendą. Jego nowy władca natomiast, bo warto tutaj zaznaczyć, że duch jako duch, <laughs> czyli ten wyjątkowy szkolony wojownik, nie jest jednostką. On, słuchajcie, jest rzeczą. No właśnie, więc jego nowy władca jest surowym, potężnym daimyo, czyli dowódcą klanu. On jest również świadomy tego, że przyjmuje na służbę kogoś podejrzanego. On przyjmuje pod swój dach złamanego wojownika, kogoś, kogo być może pewnego dnia będzie znów mógł podziwiać. Ale na razie spogląda na niego podejrzliwie. Nie zostawia mu żadnych otwartych drzwi. Natomiast jego syn, którego nasz Inu ratuje właśnie z opresji w owej gospodzie, no to jest taki, słuchajcie, młodzian, który dopiero czeka na swoją szansę. Ścieżka jego dokonań dopiero się rozpoczyna, ale co warto zwrócić uwagę, on, słuchajcie, żyje w cieniu zmarłego przed laty brata. Musi teraz wykazać się męstwem, musi wykazać swojemu ojcu, że jest godnym jego dziedzicem. No i jest też tutaj, słuchajcie, ta druga strona konfliktu, absolutnie również fascynująca, o której nie chcę Wam mówić nic więcej, ale tutaj są też takie postacie, szczególnie jedna postać, która pozostawia po sobie ogromne wrażenie. No ale tak jak mówię, na razie o tym cicho sza. Przyznam Wam szczerze, że ja z początku to tak trochę sceptycznie podchodziłam do tej całej japońszczyzny, ale okazało się, że Arkady Saulski ma podstawy do tego i ma powody osobiste, by wykorzystywać właśnie elementy kultury japońskiej w swojej twórczości i co najważniejsze, robi to świadomie, robi to umiejętnie. Wszystkie historyczno-fabularne decyzje są tutaj podjęte w taki sposób, że po prostu możemy mieć do Arkadego Saulskiego zaufanie, moim zdaniem. To, co mi się ogromnie podoba, słuchajcie, w tej serii, to jest zakorzenienie w rzeczywistości, dlatego że tutaj te motywy stricte fantastyczne, niesamowite, podawane są tak nam w zasadzie łyżeczkami. Bywa też miejscami, że jego historia jest podobna do innych historii, chociaż które niekoniecznie dzieją się akurat w świecie kwitnącej wiśni, tak może to nazwijmy. Ale chodzi tutaj o to, że on po prostu wykorzystuje te znajome klisze, znajome motywy, znajome tropy i to również zobowiązuje. Okazało się jednak, że niektóre wybory fabularne <laughs> są tutaj przewrotne. Mówię szczególnie o jednej postaci, którą tak naprawdę bardzo polubiłam, a potem się okazało, co się okazało. Warto jednak wspomnieć, że nie każdy może poczuć ten nastrój, dlatego że to jest fantastyka, tak jak powiedziałam, zakorzeniona w konkretnej kulturze i to jest taki aspekt, który również trzeba docenić i który trzeba lubić. No i na koniec tylko powiem Wam tak, że mi pozostał sentyment do pierwszego tomu.
który moim zdaniem no, po prostu jest idealnie dopracowany pod każdym względem. Drugi tom natomiast, Krwawy Wierch, rozpoczyna się 2 lata później i ta fabuła trochę idzie w innym kierunku, pojawiają się też oczywiście nowe postacie, a ten świat rozrasta się. I ja jestem teraz bardzo ciekawa tego, jak ta trylogia się zakończy. Szczerbata Śmierć, czyli trzeci tom Drogi Samotnego Psa, ma podobno mieć premierę pod koniec jeszcze tego roku, więc jest na co czekać. Dajcie mi koniecznie znać, czy znacie Arkadego Saulskiego i jego książki. Podobno to jest, słuchajcie, w ogóle prequel do serii, w której już duch nasz, czyli Inu, się pojawia. Jestem ogromnie ciekawa tego cyklu. Dajcie znać, jeżeli już go czytaliście. Dwa tomy Drogi Samotnego Psa od wydawnictwa Fabryka Słów w naszym konkursie właśnie. A pytanie konkursowe brzmi: istna prościzna, z czym lub z kim kojarzy Ci się Japonia? Z czym lub z kim kojarzy Ci się Japonia? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Ale ja się, słuchajcie, świetnie bawiłam. No i ten Keanu Reeves. Ja od razu, słuchajcie, wpadłam na tego Keanu Reevesa. Uwielbiam 47 Roninów. To jest taka powieść fantastyczna, która... To jest takie trochę może moje guilty pleasure, wiecie. To jest taki film, który nie jest jakiś najlepszy, <laughs> ale jest po prostu tak przyjemny do oglądania, tak lubię patrzeć na i na jej kostiumy, i na ten wykreowany świat. I ja od razu pomyślałam, kiedy zaczęłam czytać Czarne Miecze, że ten nasz duch to by mógł być grany przez Keanu Reevesa spokojnie. Te motywy, gdzie właśnie jest Japonia, która nie do końca jest Japonią, również mi się od razu skojarzyły, chociaż tak naprawdę Arkady Saulski wykreował o wiele bardziej rzeczywistą rzeczywistość <laughs> swojej powieści niż 47 Roninów na ekranie. Ale mimo wszystko, tak jak powiedziałam, bardzo cenię sobie właśnie elementy kultury japońskiej wplecione w fabułę, tym bardziej tak umiejętnie. I potem mi trochę głupio było, że spoglądałam sceptycznie z początku właśnie na Drogę Samotnego Psa i zastanawiałam się, no ale pisanie o kraju kwitnącej wiśni tak naprawdę z tej perspektywy, a jednak, ogromnie mi się to spodobało i tak jak Wam powiedziałam, cieszę się też ogromnie, że weszłam w świat fantastyki, bo to jest teraz taka frajda poznawać te światy, a tyle jeszcze światów przede mną. Słuchajcie, możecie również poczytać o książkach na blogu Wielkiego Buka, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!